śnieg Peppa i George bardzo się cieszą, bo dzisiaj zaczął padać śnieg. Mamo, możemy pobawić się na śniegu? Tak, ale musicie się ciepło ubrać, bo na zewnątrz jest mróz. Nie zapomnijcie założyć czapek, szalików i rękawiczek. Na zewnątrz jest bardzo zimno, dlatego Pepa i George muszą założyć czapki, szaliki i rękawiczki. Chodź George! Peppa i George robią ślady na śniegu. Pepa i George uwielbiają robić ślady na śniegu. Ojej. To nie jest śmieszne. George, porzucajmy Śnieżkami. Pepa zrobiła Śnieżkę. Peppa i George świetnie się bawią. George! Wracaj, ty mały prosiaku! Jej, Ta gra robi się nieprzyjemna. Wybacz George! Najpierw tułów. George, to brzuszek naszego bałwana. Teraz robią głowę bałwana. Zrobimy ręce i oczy i usta. George znalazł patyki na ręce dla bałwana. Pepa znalazła kamyki na oczy i Usta bałwana. To jego twarz. Nasz bałwanek musi mieć nos. Pepa przyniosła marchewkę. Na nos dla bałwana. Bałwan wygląda na szczęśliwego, ale chyba mu zimno. Bałwan potrzebuje ubrań. Chyba mu zimno. <grym> George znalazł ubranie, żeby bałwanowi było ciepło. Bałwan jest ubrany w czapkę, szalik i rękawiczki. Mamo, tato! Zobaczcie! Mama ma na sobie czapkę, szalik i rękawiczki. Wiecie, to najpiękniejszy bałwan, jakiego w życiu widziałam. <grym> cie śwince jest zimno, nie ma czapki, szalika ani rękawiczek. O, psie. O. Tato, powiedz, dlaczego nie masz czapki, szalika i rękawiczek? Bo nie wiem gdzie są, Och, nie mogę ich znaleźć. Ja wiem gdzie jest czapka, szalik i rękawiczki Tatusia. Rękawiczki, szalik i czapka taty są na bałwanie. O. Och. Ha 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 ha